Po zamontowaniu napędu przystępujemy do podłączenia akcesoriów. Do zacisków siedem osiem podłączamy lampę ostrzegawczą. Fotokomórkę podłączamy do zacisków dwanaście trzynaście zasilanie, piętnaście szesnaście styk fotokomórki. W tym celu usuwamy zworkę z zacisków piętnaście szesnaście. Aby dodać pilota do centrali, wciskamy przycisk prog do momentu, aż zaświeci się czerwona dioda. Następnie wciskamy wybrany przycisk na pilocie. Czerwona dioda miga. Kiedy skończy migać, mamy przypisany pilot. Na centrali świeci się dioda numer dziesięć. Świadczy to o niezastosowaniu listwy krawędziowej, w związku z czym przyuczenie napędu nie będzie możliwe. Wciskam przycisk set na dwie sekundy. Kontrolki set i power migają. Naciskam przycisk na pilocie. Jak widzimy, brama nie rozpoczyna przyuczenia. Aby przyuczenie było możliwe, musimy zastosować listwę krawędziową lub zworki pomiędzy zaciskami czternaście i piętnaście. Przed założeniem zworki odłączamy napęd od zasilania. Aby prawidłowo przeprowadzić proces przyuczania napędu, musimy bramę otworzyć na około metr. W tym celu należy rozsprzęglić napęd, otworzyć, zas-, ponownie zasprzęglić. Na centrali wciskamy przycisk set na około dwie sekundy. Diody set i power migają. Następnie naciskamy przycisk pilota dopisanego do centrali. Brama otwiera się. Jeżeli w procesie przyuczenia brama rozpoczyna swój ruch w kierunku otwarcia, świadczy to o tym, że mamy źle zdefiniowany kierunek. Aby to zmienić, przestawiamy dip switch numer trzy. Pamiętajmy, że dip switch przełączamy na wyłączonym zasilaniu. Aktualnie mamy wszystkie ustawienia i podłączenia centrali prawidłowe, w związku z czym rozpoczynamy przyuczenie. Wciskamy przycisk set na dwie sekundy. Diody set i power migają. Następnie wciskamy przypisany przycisk pilota.
Aby przywrócić centralę do ustawień fabrycznych, wciskamy przycisk Set na siedem sekund. Centrala została zresetowana. Aby dodać napęd ELIXO pięćset dwieście trzydzieści, wybieramy Dodaj urządzenie, następnie Dostęp, bramy wjazdowe, brama przesuwna, inne rodzaje. Tu klikamy dalej, przycisk Prog, zatwierdź. Wciskamy przycisk Prog na centrali napędu. Dalej. Urządzenie wyszukuje napęd. Przetestuj swoje urządzenie. Teraz możemy przetestować urządzenie, czy działa prawidłowo. Dalej. Czy udało Ci się sterować Twoim urządzeniem? W tym przypadku tak. Dalej. Możemy zmienić nazwę. Ten punkt pomijamy. Urządzenie zostało dodane.